Finał szesnastego sezonu Ninjago pozostawił trochę luk, które nie do końca zostały zamknięte. Po prostu po finale brakuje jeszcze jednego odcinka, który by to wszystko domknął i zamknął pewną klamrą ten sezon szesnasty. Tak jak to miało miejsce w przypadku sezonu piętnastego, kiedy to po ostatecznej walce twórcy dali sobie jeszcze swobodę i nawet pokazali, jak Nii został wyprawiony pogrzeb. Nie było wtedy po tym sezonie żadnych niedomówień, a Crystallized ma tych niedomówień trochę. Więc dzisiaj skupimy się właśnie na takim najbardziej rażącym w oczy, a mianowicie co się stało z Radą Kryształowego Króla po pokonaniu Mrocznego Władcy. Film będzie zawierał spoilery, więc jeśli jeszcze nie widziałeś tego sezonu, to natychmiast wyłącz ten materiał. Można by rozdzielić antagonistów na tych, którzy zostali w jakiś sposób na naszych oczach schwytani i na tych, którzy zniknęli bez śladu. Jednak uważam, że nie ma to większego sensu, ponieważ mimo że taka sfera została zamrożona, to mogła ona w jakiś sposób się wydostać albo zostać uwięziona w więzieniu. Czyli dochodzimy do punktu wyjścia, bo nadal nie dostaliśmy dokończenia ich historii na ekranie. Moim zdaniem są dwie opcje. Pierwsza to najbardziej bezpieczna, która mówi, że trafili oni za kratki. No bo w końcu jak raz już tam siedzieli, to policja drugi raz powinna sobie dać z nimi radę. Tym bardziej, że zostali bez mocy, osłabieni i do dyspozycji oprócz policji byli też Merlopianie, Shintarianie i reszta bohaterów, by ich schwytać. Więc w tyle osób nie wydaje mi się, żeby to było coś trudnego. Raczej bezproblemowo poradzili oni sobie ze złapaniem tych zbirów, chociaż z drugiej strony po wielkim triumfie głównych bohaterów mogli oni w jakiś sposób uciec z miejsca zdarzenia i zaszyć się w swoich kryjówkach, o ile jakieś mają. Pamiętajmy w końcu, że po wielu sezonach złoczyńcy byli albo długo tropieni przez policję, tak jak Pythor, albo w ogóle nie zostali odnalezieni, tak jak Mechanik. Wszystko zależy od tego, ile poszczególni wrogowie mieli farta, ale i także jak szybko zorientowali się o swojej klęsce. Możliwe też, że połączyli oni siły i uciekli razem. Może planują swoją własną zemstę bez Mrocznego Władcy, bądź spróbują wskrzesić go po raz drugi. Chociaż to są już tak daleko idące wnioski, że raczej żadna z tych opcji nie ma pokrycia z rzeczywistością. Wydaje mi się, że najbardziej prawdopodobną opcją jest ta, że zostali oni złapani przez wszystkich i wtrąceni do więzienia. Jest to najbardziej realna opcja, która jak na to zakończenie pasuje do tego sezonu. Więc co, ode mnie to na tyle w dzisiejszym filmie. Dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia i cześć.